Witajcie na kolejnej lekcji wychowania fizycznego. W dniu dzisiejszym stabilizacja centralna. Dzisiejszą lekcję podzieliłem na dwie części. Ta pierwsza, w której teraz się znajdujemy, to jest część czysto teoretyczna, a więc powiem, dlaczego właśnie stabilizacja centralna. Dlaczego to są ćwiczenia bardzo istotne, choć wyglądające tak naprawdę niepozornie. W drugiej części pokażę Wam kilka ćwiczeń, zaproponuję kilka wariantów, utrudnień, ułatwień, które, które później w domu sobie przećwiczycie. Właśnie, dlaczego stabilizacja centralna? No tak naprawdę są dwa powody, dla których wybrałem ten zestaw ćwiczeń. Pierwszy to taki, że na pewno ćwiczenia znacie, ponieważ robiliśmy je na lekcji wychowania fizycznego. Na pewno nie wszystkie, ale część z nich tak, więc, więc tutaj będzie Wam na pewno łatwiej. Drugi powód to jest taki powód, że wcześniejsze lekcje koncentrowały się na kształtowaniu, jakby to powiedzieć, mięśni, które w cudzysłowie widzimy zewnętrznie, a więc nasze bicepsy, tricepsy, mięśnie ud, czyli coś podnosiliśmy, coś dźwigaliśmy, cho- chociażby nawet ciężar swojego ciała. Natomiast stabilizacja centralna to są ćwiczenia również mięśni, ale mięśni głębokich. Tutaj tak jakby około kręgosłupowych, których no, fizycznie nie widzimy, czy też zewnętrznie nie, nie widzimy, a są bardzo ważne. Bardzo ważne jest, aby te mięśnie wzmacniać i kształtować, ponieważ to jest taki nasz fundament, tak? Jeżeli mamy dobrze wzmocnione i ukształtowane mięśnie głębokie, no to tak naprawdę wpływa na wiele czynników. Na to, że no, czujemy się dobrze, nie ulegamy urazom podczas uprawiania sportu, a jeżeli już uraz się pojawi, to, to szybciej wracamy do pełność, pełnej sprawności i, i do zdrowia. Nie mamy różnego rodzaju dolegliwości, takich jak na przykład ból kręgosłupa, albo tak jak wspomniałem wcześniej, te dolegliwości są mniejsze, dlatego też te, te mięśnie są bardzo, bardzo istotne. Ćwiczenia, które Wam zaprezentuję, wykonujcie na początek, powiedzmy w jednej serii trwającej dwadzieścia sekund, potem możecie sobie to wydłużyć do trzydziestu sekund, możecie podzielić sobie na dwie serie po dwadzieścia sekund, także tutaj czas i ilość serii będzie uzależniona od tego, jak już dobrze, jak dobrze wykonujecie te ćwiczenia. Fajnie jest te ćwiczenia wykonywać przy lustrze, gdzie będziecie mogli korygować sobie ułożenie waszego ciała. Jeżeli, jeżeli no, lustro na tym poziomie, na, na, na poziomie podłogi będzie problemem, poproście o, o, na przykład o rodzica, o to, żeby w wykonywaniu ćwiczeń korygował wasze ustawienie albo was troszkę obniżył, podwyższył, podwyższył, żeby to ćwiczenie było wykonywane poprawnie.
Oddech, napięcie mięśni podczas tego ćwiczenia to jest to, co, to, to, na, na czym musicie się najbardziej skupić. Słuchajcie, troszkę teorii za nami, druga część to jest już praktyka. Pokażę stabilizację przodem, bokiem, na plecach. Zapraszam do oglądania i do, do ćwiczenia.